MPWiK w Lubinie informuje, że od 1 lipca bieżącego roku wchodzą w życie nowe zasady gospodarowania odpadami komunalnymi. Szczegółowe informacje na stronach internetowych www.odpady.lubin.pl bądź www.mpwik.lubin.pl oraz pod widniejącymi numerami telefonów.
Zamierzacie Państwo dać chwilkę wytchnienia swoim pracownikom? Regionalne Centrum Sportowe w Lubinie zorganizuje dla Was imprezę firmową dla pracowników oraz ich rodzin. Skoczna muzyka, smaczne jedzenie, gry i zabawy dla dzieci i dorosłych oraz miła obsługa i to wszystko w rozsądnej cenie. Organizujemy festyny na naszych lub wskazanych przez Państwa obiektach. Wypożyczamy również mobilną scenę, dmuchańce dla dzieci, hale namiotowe i ławostoły, mega piłkarzyki i wiele innych urządzeń do zabawy. Każdą imprezę wyceniamy indywidualnie. Więcej informacji na www.rcslubin.pl.
Kino Muza w Lubinie zaprasza najmłodszych widzów na kolejny seans cyklu Mamo, tato, zabierzcie mnie na poranek. W niedzielę 30 czerwca o godzinie 12 polecamy bajkę Wall-E. Bilety tylko 6 zł ulgowy i 8 zł normalny. Rezerwacja biletów pod numerem telefonu 76 746 22 66 codziennie w godzinach od 14 do 20 oraz na www.ckmuza.eu.
Języki obce, gra na skrzypcach czy pisanie wierszy. Uczniowie z powiatu lubińskiego oprócz bardzo dobrych wyników w nauce i czerwonych pasków na świadectwach mogą się pochwalić osiągnięciami w wielu dziedzinach pozaszkolnych. Tradycyjnie na koniec roku szkolnego najzdolniejsi uczniowie z lubińskich szkół zostali wyróżnieni nagrodami prezydenta Lubina. Dla tych uczniów nie ma znaczenia, czy to przedmioty ścisłe, czy humanistyczne. W każdej dziedzinie dają sobie świetnie radę. Tak jak Marcel, który ukończył rok szkolny ze średnią 5,72.
Mimo że zajmuję wysokie miejsca w konkursach literackich, z matematyki, z przedmiotów ścisłych też jestem dobry.
Podobnie Karolina, która oprócz bardzo dobrych wyników w nauce i średniej 5,27 ma wiele pasji i zainteresowań pozalekcyjnych.
Ja chodzę jeszcze do szkoły muzycznej, gram na skrzypcach, lubię malować.
W lubińskiej Muzie 86 najzdolniejszych uczniów z gimnazjów i szkół podstawowych z powiatu lubińskiego otrzymało dyplomy i książki.
Jak co roku typują szkoły do tej nagrody. Oprócz tych uczniów, którzy mają najlepsze średnie, powiedzmy, i oczywiście zachowanie wzorowe, również są brane pod uwagę na przykład wyniki sportowe lub też wybitność danych uczniów w innych dziedzinach.
Uczniów wytypowała Rada Pedagogiczna i dyrekcja danej placówki. Według nauczycieli uczniowie mają coraz większy dostęp do różnego rodzaju zajęć, co jeszcze bardziej wpływa na ich wszechstronność, dlatego jest ona brana pod uwagę.
Jest wiele instytucji, która też wspomaga szkołę w rozwijaniu uzdolnień, talentów uczniów. Więc myślę, że mają duże możliwości uczestniczenia w różnych zajęciach, nie tylko w szkole.
Uroczystość wręczania nagród prezydenta Lubina uświetniały występy artystyczne.